Dziś wyjątkowa rozmowa. Magda Gessler przyjechała do Lublina, więc korzystamy z tej okazji i dziś panią zapytam o to, czym dla pani jest kobiecość.
To jest taki nieprawdopodobny dar, który mają niektóre kobiety, które należałoby szanować i jak gdyby konserwować, żeby na świecie było miło i przyjemnie, żeby jej nie zatracać mimo ambicji i marzeń realizowanych, ponieważ wtedy będziemy niekobiece i samotne. Więc kobiecość wyraża się w pewnej wrażliwości, dużo większej wrażliwości niż, wydaje mi się, niż mężczyźni. Mężczyźni muszą być trochę hardzi, żeby nas bronić. Chciałabym, żeby tak było jak dawniej. Żebyśmy naprawdę miały mężczyzn niewieszczonych, w sensie takim, że żeby jak już ktoś się określi, że jest mężczyzną, żeby nim było od A do Z. Że nie ma wątpliwości, że jego rola jest jednak ochrona rodziny i tak dalej. Trochę to konserwatywne, ale myślę, że każda kobieta gdzieś po cichu marzy o tym, żeby mąż był wsparciem i żeby był na pierwszych jak gdyby szrankach do walki, a kobieta, żeby z tyłu tworzyła to piękno, które on będzie chronił. To bardzo tradycyjny wizerunek, ale wydaje mi się, że bardzo potrzebny po to, żeby mężczyźni mieli odwagę wyjść do przodu, żeby mieli gdzie wrócić, żeby wiedzieli, że mają oparcie. Kobiecość to jest miłość. To jest nieprawdopodobna, nieograniczona miłość do swojej mamy, do swoich dzieci, do tworzenia nowego życia. I tą miłość należy przekazywać kobiecość, to jest miłość, którą należy przekazywać dzieciom, które się rodzą. Mieć na to czas. Czas to miłość, miłość to czas. Czyli w momencie, kiedy tworzymy nowe życie, wydaje mi się, że bardzo ważna jest nasza ambicja, ale bardzo ważna też jest nasze macierzyństwo. Żeby nie mówić wszystkiego, co się myśli, żeby czasami powstrzymywać swój temperament i mieć pewną dyplomację, pewną taktykę, żeby ten świat nie wybuchł. Dlatego, że w momencie, kiedy my jesteśmy jeszcze powodem konfliktów, zawiści, zazdrości, to naprawdę ten świat się przewróci. My musimy być tym hamulcem, żeby ci nasi samcowie alfa mimo wszystko trochę myśleli o pokoju, a nie o jednorazowym zwycięstwie. Żeby myśleli też o tym, że ten świat się nie kończy dziś i teraz, tylko ma pewną przyszłość w naszych wnukach i dzieciach i że dla nich trzeba tą przyszłość stworzyć.
Ta książka to jest książka, tak jak pani osobowość, bardzo barwna wizualnie, ale są tu też historie bardzo trudne. Skąd pani czerpie siłę, żeby przechodzić przez te trudne sytuacje?
Z miłości do życia, do dzieci, do świata, do kolorów, do barw, do smaków. Ja jestem rozkochana w życiu i staram się to sprzedać innym, podarować innym. Tak jak w tym miejscu. To miejsce było ładne, ale nie było miłosne. To miejsce było suche, oszczędne, ale smutne.
Nie miało kobiecości, mimo że człowiek, który to stworzył, ma bardzo dużo cech, które są kobiece. Czuje kolor, sam jest kolorowy i bardzo taki kreatywny. Natomiast brakowało tego właśnie, tego dotknięcia, takiej czarodziejskiej różdżki, żeby gdzieś była przepustka dla wszystkich, żeby to nie było takie jakby jednoznaczne. W tej chwili jest to miejsce trochę jak z bajki i ja zawsze tworzę taki świat, o jakim marzę, żeby był kolorowy, żeby był smaczny, żeby był przystępny i żeby był sympatyczny.
Ze swoim programem Kuchenne Rewolucje jeździ Pani po całej Polsce i poznaje Pani różne kobiety. Czego Polkom brakuje w dzisiejszych czasach?
Długich włosów, czyli kobiecości. Myślą, że jak już mają 50-60 lat, to trzeba się obciąć pod garszok, czyli pod garnek. Przerażają mnie starsze kobiety, które są takie podcięte, od razu jakby wiem, co myślą i mam ochotę uciec. Dlatego, że uważam, że patrząc na Bognę Soroską na przykład, czy na Lidię Popiel, są to modelki, są przepiękne, właściwie długie włosy. Jest to pewien styl, może trochę zbyt artystyczny, ale jednak dalej są kobiety. Kobiecości się nie traci nigdy. I to, że ktoś na przykład ma pretensje do Justyny Steczkowskiej, że jest kobieca, jest wspaniała, no to jest jakiś obłęd, to jest straszne zacofanie. Dlatego, że po to przedłużamy życie, po to się leczymy, po to jest medycyna, żeby nie określać, kiedy się kończy kobiecość i że kobiecość to nie 18 lat. Kobiecość to jest cała kobieta od A do Z. Odkąd się rodzi jest kobietą, inaczej się rusza. Mimo wszystko wiem, że te różnice są.
To na koniec jeszcze ostatnie pytanie, a raczej prośba o rady dla naszych słuchaczek.
Myślę, że trzeba siebie pokochać, a żeby siebie pokochać, trzeba siebie lubić. Lubić swój wizerunek, spełniać swoje marzenia w mniejszej lub większej skali, robić sobie przyjemności. Jeśli świat nie obdarzył nas wielką miłością, starać się siebie lubić, żeby nie nienawidzić świata, że do siebie nie przyszedł w tym, że świat do ciebie przyjdzie i przyjdzie do ciebie miłość. Wydaje mi się, że trzeba myśleć na tak, a nie na nie i nie niszczyć tego, co piękne, tylko wspomagać to, co piękne. Jakby dokładać tam ognia i swoich dobrych myśli, energii, bo wtedy być może ten świat będzie inaczej wyglądał. Największy problem jest z takimi kobietami, które osiągnęły sukces zawodowy, ale nie mają sukcesu emocjonalnego. Te kobiety, patrząc na, że mam program antyhejterski, prawda? Patrząc na hejt, na kto hejtuje najbardziej ludzi, którzy spełniają swoje marzenia, którzy mimo wieku dobrze wyglądają, którzy mają sukcesy. Jak patrzę na hejt, to głównie niestety są to kobiety po 50, po 60, które są na emeryturze, które nie potrafią stworzyć jakiejś nowej roli dla siebie, są zaniedbane przez rodzinę, bo na przykład nie mają majątku, więc nikt o nich nie dba. Jakby wartości materialne zaczynają przekraczać wartości moralne i etyczne. I to w tym momencie jest tragiczne. I mam taki postulat, żeby nie podpisywać zdjęć kobiet, ani mężczyzn, ilością lat.
Dlatego, że lata to jest to, co masz w sobie. Może być młodym człowiekiem, mając 90 lat, jak mój ojciec, który jest kreatywny, który jest korespondentem Polskiej Agencji Prasowej, który cały czas pracuje i jest młodym chłopakiem, jest wspaniały, jest cudownym partnerem do rozmowy, a może 20 mieć i być starym. Także ja uważam, że to definiowanie ludzi przez liczbę to jest coraz częstsze i robi się to taką ogromną przyjemnością. Ta stara baba, co ona robi i tak dalej. I to jest główny hejt. Więc proszę nie wierzyć, że po to jest medycyna, po to wydajemy tyle, po to jest tyle reklam przecież w telewizji i wszędzie, żeby jednak tą młodość wewnętrzną, energię, żeby ona była zawsze młoda. A młodość to też trochę naiwność, to nie zgorzkniałość, tylko bardzo pozytywne myśli, dobre smaki, tak jak będą tu.
Dziękuję bardzo.